Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jutro 18 drużyn Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży z naszej diecezji będzie uczestniczyło w 18. Lidze Siatkarsko-Koszykarskiej. W związku z tym, aby zaoszczędzić troszeczkę czasu i energii, dzisiaj rozlosuję drużyny do poszczególnych grup, jeżeli chodzi o rozgrywki siatkówki. Pragnę tylko przypomnieć, że zmieniliśmy miejsce rozgrywek z Ciężkowic na Bobową. Więcej informacji jest na stronie naszej KSM-owskiej oraz na Facebooku. No w takim razie przejdźmy do losowania. Grupa A. Tuchów. Grupa B. Bochnia. Grupa C. Koszyce Wielkie. Grupa D. Szczucin. Ponownie grupa A. Wielogłowy. Grupa B. Męcina. Grupa C. Bobowa. Grupa D. Szalowa. Grupa A. Piwniczna Zdrój. Grupa B. Ciężkowice. Grupa C. Łososina Dolna. Grupa D. Rytro. Grupa A. Kamionka Wielka. Grupa B. Pustków Osiedle. Grupa C. Łęg Tarnowski. Grupa D. Wojnicz. I ostatnie dwie, grupa A. Gnojnik oraz grupa B. Żyraków. Wszystkim życzę jutro szczerze powodzenia. No i do zobaczenia gotów.